Częstym powodem niestabilności komputera może być zasilacz, między innymi to, że dostarcza on nieprawidłowe napięcia do komponentów komputera i wtedy warto je sprawdzić, a jak to zrobić, o tym powiem Wam w dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prawidłowy sposób zmierzyć napięcia na zasilaczu. Często pytaliście o to w komentarzach pod filmami. Na początek trochę teorii. W wielkim skrócie, w wielkim uproszczeniu, zasilacz komputerowy przetwarza prąd przemienny z gniazdka na prąd stały i dostarcza go do komponentów komputera w postaci trzech głównych napięć: 12, 3,3 i 5 V. Bardzo ważne, żeby te napięcia zawierały się w normie ATX. Oznacza to, że nie może być od nich odchyłów większych, mniejszych niż 5%. Przekroczenie tych wartości może spowodować, że Wasz komputer będzie niestabilny, będzie się resetował, będzie się zawieszał, a w ekstremalnych przypadkach może nawet dojść do uszkodzenia podzespołów komputera. Druga sprawa, jeżeli nawet napięcia zmieszczą się w normie ATX, a wahania ich będą zbyt duże na poszczególnych liniach, też nie jest to zdrowe dla komponentów komputera. I tutaj posłużę się przykładem. Dajmy na to, że Wasz komputer w czasie spoczynku na linii 12 V ma napięcie 12,4 V. Natomiast po jego obciążeniu to napięcie spadnie do powiedzmy 11,6. Mimo że mieścimy się w zakładanej normie ATX, nie jest to zjawisko pożądane, ponieważ różnica między napięciami na tej linii, czyli wahania tych napięć, są zbyt duże. I w przypadku dobrego zasilacza nie powinny one przekraczać 3%. Jak zatem sprawdzić napięcia na zasilaczu? Nie róbcie tego nigdy za pomocą oprogramowania, czy to dołączonego do płyty głównej, czy też powiedzmy programu HWiNFO, czy też nie sprawdzajcie tego w BIOSie, ponieważ te odczyty zazwyczaj mają się nijak do rzeczywistości. Pomiaru zawsze dokonujemy za pomocą miernika cyfrowego. Nie musi być to jednostka za 200, 300, 500 zł. W zupełności wystarczy Wam miernik za 20-30 zeta i też sobie poradzi. Oczywiście te droższe mierniki bardziej renomowanych marek będą dokładniejsze, ale nie popadajmy w paranoję. I weźcie pod uwagę, rzecz jasna, względy bezpieczeństwa. Jakby nie patrzył, będziecie mieli do czynienia z prądem, żeby nie zrobić krzywdy sobie albo też nie uszkodzić komputera. Także róbcie to powoli, dokładnie, bez pośpiechu. Za chwilę pokażę Wam dokładnie krok po kroku, jak to wygląda. Na początku upewnijcie się, że podpinacie sondy pod miernik w odpowiednim miejscu, bo jest to niezmiernie istotne. Następnie ustawcie pokrętło w pozycję do pomiaru napięcia. W przypadku tego miernika wartość górnego progu napięcia ustalana jest automatycznie, ale gdybyście mieli tańszy miernik, wybierzcie wartość 20 V. W specyfikacji ATX pod poszczególne napięcia przypisane są odpowiednie kolory przewodów w zasilaczu. I tak przewód żółty to napięcie 12 V, czerwony 5 V i pomarańczowy 3,3 V. O ile w zasilaczach z kolorowymi przewodami nie będzie problemu z ich odnalezieniem, o tyle w jednostkach z przewodami czarnymi może to dla Was stanowić problem. Wtedy warto w internecie znaleźć schematy końcówek 24pin, 8pin EPS, PCI Express czy też molex, bo na tych końcówkach bowiem będziecie dokonywali pomiaru. Pomiar zawsze wykonujemy na włączonym komputerze, najpierw w czasie spoczynku, a następnie pod obciążeniem, uruchamiając jakąś grę czy też benchmarki syntetyczne.
Czarną końcówkę miernika łączycie z czarnym przewodem w zasilaczu. Żeby było Wam łatwiej, możecie to zrobić na moleksie, wpinając sondę w jeden z dwóch środkowych pinów. Ale można również użyć czarnego przewodu w końcówce, na jakiej dokonujecie pomiaru. Czerwoną sondę miernika łączycie z przewodem oznaczonym odpowiednim kolorem. Pierwszego pomiaru dokonam na kostce 24 pin zasilającą płytę główną. Pamiętajcie, że końcówki sondy muszą dobrze stykać się z pinami w kostce zasilacza. Tutaj możemy zmierzyć każde z trzech napięć. Najpierw zmierzę napięcie 3,3 V, czyli wpinamy czarną sondę pod czarny przewód, a następnie czerwoną pod przewód pomarańczowy i sprawdzamy odczyt na mierniku. Aby zmierzyć napięcie 5 V, czerwoną końcówkę miernika wpinamy pod przewód czerwony. I aby sprawdzić napięcie 12 V, czerwona końcówka idzie pod przewód żółty. Napięcia 5 jak i 12 V możemy również sprawdzić na moleksie. Przewód z napięciem 12 V mamy po lewej jego stronie, a 5 V po prawej. Dwa środkowe to przewody czarne. Poza wtyczką 24 pin warto również sprawdzić napięcia na kostkach 8 pin EPS zasilającej procesor, jak i na złączu PCI Express. Tam jednak możliwe jest tylko i wyłącznie zmierzenie napięcia 12 V. Tutaj podobna sytuacja jak poprzednio, czyli czarna końcówka pod czarny przewód i czerwona pod żółty. Jak widzieliście, nie taki straszny diabeł, jak go malują. Wykonanie pomiaru napięć wcale nie jest trudne, wystarczy zrobić to dokładnie i powoli, bez pośpiechu. No i rzecz jasna zainwestować parę groszy w miernik. Tak czy inaczej, jeżeli w komputerze macie jakiś zasilacz, którego jakości nie jesteście pewni, warto te napięcia kontrolować, sprawdzić, czy nie zbliżają się one do tych wartości progowych oznaczonych przez normy ATX, no i również jak wygląda regulacja tych napięć na poszczególnych liniach, czy nie ma zbyt dużych wahań na komputerze nieobciążonym i obciążonym. Jeżeli ta wartość będzie przekraczała 5%, to ja już bym się osobiście zastanowił nad wymianą zasilacza. Ode mnie na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.